Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku pierwszy model ze strychu, pierwszy z czterech. Airfix, specjalna edycja, Messerschmitt Bf109E. Tutaj mamy Adolfa Galanda, taki troszeczkę mało podobny. Nie wiem, co znajduje się w środku, nie wiem, czy tutaj 1988, czyli no troszeczkę lat już ma. Nie wiem, co jest w środku. Numer katalogowy to jest 02086. Model kupiony w antykwariacie po jakimś zmarłym modelarzu, więc model, który nie doczekał się nigdy swojej budowy, albo doczekał się budowy, nie wiem, może częściowo. Ciekawi, co w środku? <laughs> Ja na pewno. Yeah, zobaczcie, <laughs> coś jest, coś jest. I pierwsze, co rzuca się w oczy, zaraz sobie zrobimy tutaj zbliżenie bardziej. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to są wypukłe linie podziałowe. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest model, który prawdopodobnie przeleżał kilka lat na strychu i wy jako pierwsi od tylu lat macie możliwość, tutaj widzę, że czegoś brakuje, macie możliwość obejrzenia tego, jak wyglądał Airfix w 4K z 1988 roku. Czy podejrzewam, że wypraski, o tutaj jest dziura w pilocie. Podejrzewam, Galand ma dziurę. <laughs> Okej, w brzuchu. To nie jest dobra wiadomość. Podejrzewam, że Airfix sprzedawał to później jeszcze w jakichś innych, bo innych pudełkach i tak dalej, ale sama taka nostalgia. Zresztą teraz możecie zobaczyć, jak wygląda model 109E tutaj w wykonaniu. Wow. Cała reszta chyba też jest. W wykonaniu Airfixa z 88 roku to jest pakowanie. Podejrzewam, że model był produkowany dużo wcześniej. To mogą... O, jest kalkomania, zobaczcie. W takim stanie się zachowała. Niezbyt dobrze chyba. Znaczy nie ma tragedii. Nie ma tutaj jakiegoś grzyba, nie ma jakichś tutaj zacieków. Tak to wygląda. I zobaczcie, mamy instrukcję montażu. Taką prostą. Pewnie wielu z Was składało ten model. Dajcie znać tutaj w komentarzach, czy jako młodzi adepci sztuki modelarskiej spotkaliście się tutaj właśnie z tą wersją 109E i ją składaliście. Ale dobra, przechodzimy dalej. Oj kurczę, chwyciłem, a to już się wygina. Zobaczcie, jak wyglądała reszta.
Tak jak powiedziałem, model już swoje przeleżał. Tak niezbyt zachęcająco to wygląda, ale jestem ciekaw też, jak to wyjdzie, gdyby to wziąć, pomalować przy malowaniu. Czy na pewno trzeba będzie odtłuścić formę i tak dalej, znaczy formę, nie formę, tylko wypraski odtłuścić. Ojej, te upały mocno dają się w kość, niestety. Zobaczcie, tutaj jakieś dziwne się rzeczy. Aha, bo to może ktoś wyginał i dlatego. Tak to wygląda, słuchajcie. Wypukłe linie podziału. Teraz możecie sobie wejść u mnie na kanale, jest 109E i możecie sobie zobaczyć, jak to się prezentuje, jeśli chodzi o w miarę nowe modele, a jak to wyglądało, jeśli chodzi o retro. Bo to jest takie typowe modelarskie retro. Są osoby, które lubują się w tym, które budują takie modele. Znaczy ja to traktuję jako po prostu coś, co... O, tutaj jest jakiś fragment. Nie wiem, czy on jest, czy w takim razie, czy ten model jest kompletny. Skoro tutaj już takie elementy sobie latają. Chyba nie jest kompletny, bo nie ma takiego drugiego. Tutaj jest oszklenie. Brudne paznokcie mam. To od grzebania właśnie w antykwariacie, właśnie w takich modelach. Tadam, tadam, 109, M109. Tak to wygląda. Dobra, i tutaj mamy już, chyba wiem, to są chyba te podpórki takie, które były pod skrzydła. Tu mam dwa. No właśnie. Chociaż nie, dobra, jest druga tutaj. Także jest kompletna. Jeszcze tutaj Wam pokażę ślady po wypychaczach. No i to okrutnie to wygląda troszeczkę. No bo ten ślad po wypychaczu, co możecie z nim zrobić? No tak naprawdę, kurczę, no dobra, jest w środku, no to może coś dałoby radę zrobić. Ciekawe, jakby to wyglądało po malowaniu, nie? Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o takie totalne retro modelarskie Me109 wersja E z firmy Airfix, datowana na 1998 rok. Pozdrawiam bardzo serdecznie, dzięki za subskrypcję, dzięki za wsparcie kanału i do zobaczenia w następnym filmie.